Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem nagrać Wam film z serii y, porady. Popatrzcie, chciałem Wam pokazać, jak dzisiaj łatwo i fajnie zrobić taki przypon na drapieżniki. Idzie jesień, przydałoby się jakieś fajne drapieżniki połowić. Żeby zrobić prosty, fajny przypon, bardzo wytrzymały, potrzebujemy kilka rzeczy. Wszystko zakupiłem w Bass Pro. Pierwsze co, to jest to żyłka. Tutaj akurat tej firmy używam. To jak widzicie, to jest wytrzymałości sto funtów, sto yardów. Już parę sobie zrobiłem tych przyponów, używam je, dlatego, dlatego chcę, chcę Wam pokazać coś, co dla mnie działa. Do tego jest tak, krętlik. Tutaj jest krętlik akurat tak samo z Bass Pro, tylko że tutaj jest kulka w środku, to jest krętlik kulkowy tak zwany. Do tego jest agrafka, także z krętlikiem. I do tego są takie zaciski tej samej firmy co ta żyłka. Oczywiście jeszcze będą do tego potrzebne takie, taki, takie oto narzędzie będzie potrzebne do zaciskania tego. Zaraz zobaczycie, jak, jak to wszystko się robi. Ja powiem Wam, skąd długość wziąłem tego. Kiedyś kupiłem, kupiłem kilka przyponów. Akurat były tej długości. Fajnie mi działają, dlatego postanowiłem sobie robić takiej długości, jak były kupione, natomiast były o wiele droższe niż te, które wykonuję sam. Sami wiecie, jak jest zaczepowo, dużo się może urwać. Najlepiej zrobić to samemu, w bardzo prosty sposób. Ok, weźmiemy sobie tak. O, tutaj mamy. Nie chcę tego całego rozplątywać, wypchnę tylko. Ok, tak. Odmierzę sobie długość z lekkim zapasem. Tniemy. Ok, popatrzcie, jaki zapas zrobiłem. Później Wam pokażę co, co i jak, żebyście wiedzieli. To jest taki zapas. Ok, pierwsza rzecz. Zaciski. Trzeba założyć. Ja używam dwóch zacisków. Kupny był z jednym, ale powiem Wam, że te zaciski naprawdę nie są drogie.
A fajnie by było już, jak się holuje dużą rybę, żeby tą rybę skończyć, wyholować, żeby była ryba do fajnego zdjęcia. Dlatego ja zakładam dwa zaciski. Ok, w taki sposób są dwa. Do tego obojętnie od czego zaczniecie. Ja tu założę agrafkę z krętlikiem. No i teraz robimy pętelkę. Jeden zacisk mamy, drugi zacisk, jest drugi zacisk. Ja tutaj zostawiam na końcu taką delikatną pętelkę, żeby to miało ruch. Popatrzcie, po dwa razy. Tutaj są wypisane odpowiednie grubości do odpowiednich tych zacisków. Jedna strona, jedna strona zrobiona. Ten nadmiar można sobie naciąć, żeby nie plątało się. Naprawdę holowałem fajne, duże ryby na tym. No i druga strona tak samo. Chciałem, żeby to wszystko było widać, jak robię na żywo, a nie, że przygotowane. Dlatego to wszystko jest na bieżąco robione. Jeden. Pamiętajcie, że trzeba założyć najpierw dwa zaciski. Drugi. Dwa są, prawda? Do tego krętlik. Ja wam powiem, że zawsze zakładam tak, że jak będę ciągnął przynętę, to żeby ta część, ten stożek był u góry. Dlatego zrobimy to tak, prawda? Bo tu będzie przynęta, a tu będzie do, dowiązany do tego, do tego będzie wiązana linka główna. I to będzie szło fajnie do góry. W razie jakichś zaczepów to będzie jeszcze podbijało. Ok, teraz tak. Jeden. Jeden jest. Teraz drugi. Ok, mamy dwa. No i teraz, jak wam mówiłem, że robię tej samej długości, to ułożę sobie, żebym miał tą samą długość. Tutaj mam regulację, prawda? Mogę sobie wyciągnąć ile chcę, dlatego uciąłem troszkę dłuższy. Jest to gruba żyłka w rolce, dlatego się pląta. No jeszcze tu troszkę przesadziłem. Mogłem uciąć troszkę mniej, ale chciałem wam mniej więcej to pokazać, jak to, jak to będzie wyglądało, prawda?
Mamy, mamy praktycznie o takiej samej długości. Tam plus minus centymetr dwa. Naprawdę jeszcze nikomu krzywdy nie zrobiło. I tak samo robię troszeczkę oczko większe, żeby tu był luz. No i zaciskam. Ja zaciskam od górnego. Myślę, że to nie ma, nie ma różnicy. Zaciskam po dwa razy. One są dosyć takie szerokie. Ok. Tak to wygląda. Popatrzcie. Przy zaciśnięciu. Nigdzie nie poleci. Nadmiar odcinam. Tylko fajnie by było się nie pomylić, nie? Okay. Nadmiar jest odcięty. I oto razem, zobaczcie, zrobiliśmy taki fajny przypon na drapieżnika. Te agrafki naprawdę robią robotę, jeżeli ktoś jeszcze ich nie zna. Nawet jak jest, wiecie, trochę już zimniej nad wodą, bardzo łatwo się zdejmuje, zmienia przynęty na tych agrafkach. Mam nadzieję, że ten film komuś się przyda. Jeśli się Wam podobało, dajcie łapkę do góry. Jak macie jakieś własne patenty, a macie ochotę się nimi podzielić z innymi, którzy oglądają mój kanał, piszcie w komentarzu, jak to u Was wygląda. No i co, życzę wszystkim połamania na tych grubych, dużych drapieżnikach wędek. No i do zobaczenia na następnym filmie na moim kanale. Cześć!